Zarządzanie finansami, strategia 5 kroków. Zastanów się, jeśli wydajesz 15 zł na poranną kawę w drodze do szkoły lub do pracy, 29 zł na dobry lunch, 18 zł na transport, 5 zł na słodką przekąskę i 2 zł na niepotrzebne subskrypcje każdego dnia, to biorąc pod uwagę tylko dni robocze w ciągu roku, wydajesz aż 17 tysięcy złotych rocznie. Taka jest rzeczywistość większości ludzi. Kiedy dostają wypłatę, te pieniądze po prostu znikają. Dzieje się tak, ponieważ większość z nas nie ma systemu zarządzania swoimi pieniędzmi. W tym materiale przedstawię Ci aż 5 kroków, które możesz zastosować po każdej wypłacie, aby lepiej zarządzać swoimi finansami. Pomogą Ci one nie tylko oszczędzać, ale także budować majątek. A co jest najlepsze, nie będziesz musiał pracować ciężej niż teraz. Krok pierwszy. Oddziel zachcianki od prawdziwych potrzeb. Pierwsza rzecz, którą powinieneś zrobić, to oddzielić zachcianki od potrzeb. Choć brzmi to prosto, dla wielu osób jest to naprawdę trudne. Szczególnie dziś większość z nas przyzwyczaiła się do wysokiego standardu życia i trudno zrezygnować tak naprawdę z małych przyjemności. Mogą wydawać się wręcz nieistotne, ale w dłuższej perspektywie te drobne wydatki faktycznie zabierają ci twoją finansową wolność. Nawet jeśli myślisz, że ciebie to nie dotyczy, wykonaj to ćwiczenie. Możesz być zaskoczony tym, co zaraz odkryjesz. Weź do ręki kartkę i podziel ją na dwie kolumny. Zachcianki i potrzeby. Następnie sprawdź swoje wyciągi bankowe z ostatnich 6 miesięcy i zacznij zapisywać wszystkie rzeczy, na które regularnie wydajesz pieniądze. Na razie pomiń jednorazowe zakupy. Skup się na tych małych i powtarzających się wydatkach, które po prostu się sumują. Gdy skończysz, przydziel każdy wydatek do odpowiedniej kolumny. Potrzeby to rzeczy takie jak czynsz, ubezpieczenie, rachunki i inne niezbędne opłaty. Zasada jest prosta. Jeśli możesz przeżyć bez czegoś, to nie jest ci to potrzebne. A zachcianki to przede wszystkim takie fajne rzeczy jak wyjścia ze znajomymi, jedzenie w restauracjach czy rozrywka. Teraz oblicz na kalkulatorze, ile kosztuje ciebie każda kolumna miesięcznie. No i zacznijmy od potrzeb. Załóżmy, że twój czynsz, ubezpieczenie i rachunki razem z mediami to 3,5 tysiąca złotych miesięcznie. To jest absolutne minimum, które potrzebujesz, aby przetrwać każdy miesiąc. To jest takie twoje finansowe minimum. Gdy już znasz swoje finansowe minimum, odejmij je od swojego miesięcznego dochodu, aby zobaczyć, ile tak naprawdę ci zostaje. Twoje minimum powinno stanowić mniej niż 50% twojego całkowitego dochodu, a byłoby wręcz idealnie, gdyby było około 25%.
Nie traktuj listy potrzeb jak czegoś, czego nie możesz zmienić. Są sposoby, aby obniżyć koszty i nadal zaspokajać wszystkie podstawowe potrzeby. Na przykład być może potrzebujesz samochodu, ale czy musi to być jakiś drogi model? To samo dotyczy mieszkania. Niektóre lokalizacje są naprawdę drogie, zwłaszcza w centrach miast. Zastanów się więc nad różnymi opcjami. Czy przeprowadzka dalej od centrum i dojeżdżanie nie byłoby przypadkiem tańsze? A może współdzielenie mieszkania przez jakiś czas pomoże Ci zaoszczędzić na wymarzony kwadrat? A może nie chcesz już więcej ograniczać wydatków i to też jest ok, ale warto sprawdzić, czy gdzieś możesz zaoszczędzić bez obniżania jakości życia. Jeśli nie możesz zmniejszać rachunków, musisz zwiększyć swój dochód, na przykład poprzez awans lub dodatkową pracę. Pamiętaj, że zawsze możesz zarobić więcej niż zaoszczędzić. Wiem, że osiągnięcie tego minimum finansowego na poziomie 25% wypłaty może wydawać się dla wielu z nas po prostu niemożliwe, ale naprawdę da się to zrobić, zwłaszcza przy dzisiejszych możliwościach dodatkowego zarabiania pieniędzy online. A w tym odcinku pokazujemy Ci, jakie masz możliwości. Teraz zajmij się kolumną zachcianek. Dodaj wszystkie kwoty i porównaj ze swoją wypłatą. Najlepiej, gdyby ta kwota była zdecydowanie poniżej 25% Twojej wypłaty, bo w przeciwnym razie będziesz potrzebować pieniędzy na następne kroki. Krok drugi. Konto oszczędnościowe o wysokim oprocentowaniu. Drugą rzeczą, na którą powinny iść Twoje pieniądze, jest konto oszczędnościowe o naprawdę wysokim oprocentowaniu. W idealnej sytuacji zostaje Ci około 50% wypłaty. Zamiast oszczędzać wszystko, przeznacz około 20% na konto oszczędnościowe. No, najlepiej takie z wysokim oprocentowaniem. Dobrze jest wybrać bank inny niż ten, w którym masz konto, z którego codziennie korzystasz. Wtedy trudniej Ci będzie sięgnąć po te pieniądze. A ranking najlepszych kont oszczędnościowych znajduje się w opisie do tego filmu. Mówiąc wysokie oprocentowanie, mam na myśli najlepszą dostępną ofertę w danym momencie. Obecnie moje konto oszczędnościowe daje 5% odsetek rocznie, co jest znacznie lepszym wynikiem niż zwykłe konto oszczędnościowe w banku, w którym posiadam konto bieżące. Tam akurat rachunek oszczędnościowy posiada oprocentowanie w skali roku w wysokości 1 punkta procentowego. Najważniejsze w tym koncie jest to, że służy jako poduszka bezpieczeństwa, z której możesz skorzystać tylko w nagłych sytuacjach. Nie ma służyć zarabianiu pieniędzy, więc nie blokuj ich na dłuższy czas. Posiadanie takiej finansowej poduszki bezpieczeństwa jest niezwykle ważne. Życie potrafi zaskoczyć i prędzej czy później pojawi się jakaś nagła sytuacja. A te oszczędności będą wtedy dla Ciebie bardzo dużym wsparciem.
Wyobraź sobie, że zachorowałeś i nie możesz dłużej pracować, albo zepsuł ci się samochód. Dzięki poduszce finansowej poradzisz sobie bez stresu. Pamiętaj, te pieniądze są tylko na poważne sytuacje, a nie na dodatkową rozrywkę, gdy po prostu zabraknie ci kasy. Szokujące jest to, że według danych z 2024 roku 18 na 100 Polaków nie ma żadnej poduszki finansowej. Żadnej. Jeśli coś pójdzie nie tak, zwykle muszą brać chwilówki z maksymalnie dużym oprocentowaniem, co prowadzi do jeszcze większych długów. No, a jak duży powinien być fundusz awaryjny? Najlepiej od 3 aż do 6 miesięcy Twojego minimum, o którym wcześniej rozmawialiśmy. Gdy już odłożysz 20% wypłaty przez wystarczającą liczbę miesięcy, aby osiągnąć tę kwotę, możesz przeznaczyć więcej pieniędzy na kolejne cele. W idealnej sytuacji powinno zostać Ci jeszcze 30% Twojego wynagrodzenia. Krok trzeci. Spłata zadłużenia o wysokim oprocentowaniu. Co zrobić z pozostałymi pieniędzmi? Przeznacz je na jedyną inwestycję, która daje gwarantowany zwrot. Spłatę zadłużenia o wysokim oprocentowaniu. Dlaczego zawracać sobie głowę inwestowaniem w akcje z możliwym zwrotem na poziomie od 8 do 10%, gdy możesz mieć gwarantowany nawet 18% zwrot, spłacając na przykład kredyt gotówkowy z wysokim oprocentowaniem, który codziennie zjada Twoje oszczędności? To trochę jak pytanie o najlepszą dietę, gdy ma się pasożyta w organizmie. Najpierw trzeba pozbyć się tego pasożyta i to daje gwarancję, że poczujesz się lepiej. Jeśli masz zadłużenie o wysokim oprocentowaniu, przeznacz na jego spłatę pozostałe 30% wypłaty. Istnieją dwie bardzo popularne metody spłaty długów oraz jedna metoda inwestycyjna. Jeden to metoda lawinowa. Najbardziej logiczna pod względem matematycznym, bo najpierw spłacasz dług o najwyższym oprocentowaniu. Na przykład masz trzy różne długi. Dług A, karta kredytowa w wysokości 23 tysięcy złotych z oprocentowaniem 20%. Dług B, pożyczka od rodziny 6900 zł bez żadnego oprocentowania. I dług C, pożyczka na samochód 11 500 zł z oprocentowaniem 15%. Jeśli płacisz 2300 zł miesięcznie na spłatę długów, przy metodzie lawinowej najpierw wszystko idzie na dług A, bo ma najwyższe oprocentowanie. Zajmie Ci to około 13 miesięcy i zapłacisz w tym czasie 2367 zł odsetek. Potem Twoje płatności idą na dług C, 5 miesięcy i 452 zł odsetek, a na końcu dług B, 3 miesiące bez żadnych odsetek. Przy metodzie lawinowej będziesz wolny od długów po 21 miesiącach i zapłacisz około 2819 zł odsetek. Druga metoda, kula śnieżna. Psychologiczne podejście, gdzie najpierw spłacasz najmniejszy dług. Daje Ci to poczucie szybszego postępu. W tym przypadku najpierw spłacałbyś dług B, potem C, a na końcu A.
Jednak zajęłoby Ci to około 23 miesięcy i kosztowało około 7820 zł w odsetkach. To 2 miesiące i ponad 5000 zł więcej niż w metodzie lawinowej. Jeśli możesz trzymać się logicznego podejścia, będzie to korzystniejsze w dłuższej perspektywie. Gdy zbudujesz już poduszkę bezpieczeństwa i spłacisz wszystkie długi o wysokim oprocentowaniu, możesz przeznaczyć połączone 50% na rozwijanie swojego majątku. I metoda trzecia, inwestycyjna. To jest moja ulubiona. To podejście jest nastawione na długoterminową korzyść i dotyczy spłaty zobowiązań, np. hipotecznych, gdzie oprocentowanie w stosunku do innych kredytów jest stosunkowo niskie, ale dług jest największy, a czas spłaty często przekracza 20 lat. O tej metodzie opowiadam na dwugodzinnym webinarze, który jest całkowicie bezpłatny, a link do niego znajduje się w opisie do tego filmu. Mogę Ci zagwarantować, że będziesz w ogromnym szoku, jak inwestować małe kwoty w swoje długoterminowe długi, oszczędzając przy tym nawet setki tysięcy złotych. Krok czwarty. Konto inwestycyjne z korzyściami podatkowymi. Czwartym miejscem, gdzie warto lokować pieniądze, jest konto inwestycyjne z korzyściami podatkowymi. Gdy dostajesz wynagrodzenie, podatek dochodowy jest od razu odliczany. W sklepie płacisz podatek od sprzedaży. Za nieruchomość płacisz podatek od nieruchomości. Nawet gdy inwestujesz i osiągasz zysk, płacisz podatek od zysków kapitałowych. Ale na szczęście istnieje legalny sposób na to, aby uniknąć płacenia podatków od zysków kapitałowych na Twoich inwestycjach. Warto rozważyć IKE, czyli indywidualne konto emerytalne, lub IKZE, indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego. Obydwa oferują realne korzyści podatkowe. Są to jedne z nielicznych legalnych sposobów na uniknięcie 19% podatku od zysków kapitałowych, zwanego podatkiem Belki. Oba konta mają swoje zasady, ale ich kluczowa zaleta to możliwość inwestowania bez obciążenia podatkowego, o ile oczywiście spełnisz warunki wypłaty. Na IKE możesz wpłacić do około 23 472 zł rocznie. Limit na rok 2025 aktualizowany jest co roku. A zyski są zwolnione z podatku, jeśli wypłacisz środki po 60 roku życia i dokonasz wpłat w co najmniej 5 latach. Z kolei IKZE ma niższy limit, około 9388 zł dla pracowników etatowych lub 14 080 zł dla prowadzących działalność gospodarczą, ale wypłaty odliczasz od podstawy opodatkowania, co obniża Twój podatek dochodowy już teraz. Przy wypłacie z IKZE po 65 roku życia zapłacisz tylko 10% zryczałtowanego podatku, co i tak jest bardzo korzystne.
Przeznacz więc 35 do 40% wolnych środków na takie konto i zainwestuj w niskokosztowy fundusz indeksowy, np. śledzący polski WIG20 lub międzynarodowy S&P 500. Historycznie takie inwestycje przynoszą średnio od 8 do 10% rocznie. Ale pamiętaj, wartość akcji zawsze może rosnąć, jak i spadać. Ryzyko jest nieodłączną częścią tej gry. Na przykład wpłacając 1150 zł miesięcznie, czyli 13 800 zł rocznie na IKE przy 8% zwrocie rocznym, po 45 latach możesz zgromadzić około 6 milionów złotych całkowicie wolnych od podatku. Możesz to sprawdzić w kalkulatorze procentu składanego. Poza IKE oraz IKZE podatek Belki dotyczy większości zysków z inwestycji, więc te konta to naprawdę unikalna okazja. To niestety dość powolny sposób budowania majątku, ale historycznie jest bardzo skuteczny, jeśli ty oczywiście będziesz konsekwentny. W Polsce mamy różne platformy inwestycyjne, które oferują dostęp do funduszy indeksowych i dają możliwość ustawiania automatycznych zleceń. Moim zdaniem automatyzacja to naprawdę potężny klucz. Skonfiguruj regularne przelewy na konto inwestycyjne, a pieniądze będą odkładane bez Twojego udziału. Często nawet nie zauważysz ich braku, dopóki nie zerkniesz na konto i nie zobaczysz przyjemnej niespodzianki. Chodzi o to, by zminimalizować przeszkody między tobą a twoimi inwestycjami. My czasami sami sobie komplikujemy ten proces, a dla większości osób taki autopilot jest wystarczającym rozwiązaniem. Krok piąty. Inwestycja o wysokim ryzyku i wysokim zwrocie. To już nie jest dla każdego. Jeśli jesteś zadowolony z czekania wielu lat na pierwszy milion, to jest absolutnie w porządku. Ale jeśli chcesz przyspieszyć ten proces, możesz rozważyć tę opcję. Większość doradców uczy albo powolnej ścieżki bogacenia się, albo szybkiej ścieżki, która wiąże się z dużo większym ryzykiem, w nadziei oczywiście na większe zyski. Moim zdaniem najlepsze podejście to dywersyfikacja, taka pośrednia droga, gdzie przeznaczasz od maksymalnie 5 do 10% swojego wynagrodzenia na rozpoczęcie na przykład dodatkowego zajęcia lub jakiegoś małego biznesu. Może teraz myślisz, że to za mało i powinieneś zainwestować wszystko w biznes, ale moim zdaniem jest zupełnie inaczej. Gdy masz ograniczone środki, zwłaszcza na początku swojej drogi, stajesz się bardziej kreatywny. Możesz znaleźć okazje na rynku, których inni po prostu nie dostrzegają. Z ostatnimi 5% możesz zrobić najbardziej ryzykowną inwestycję – kryptowaluty. To jest bardzo kontrowersyjny temat, ale nie można zaprzeczyć, że kryptowaluty zyskują na popularności. Około 5% portfela inwestycyjnego w Bitcoinie i Ethereum może być interesującą opcją dla osób, które wierzą w długoterminowy potencjał technologii blockchain. Jednak trzeba pamiętać, że jest to bardzo ryzykowne i wartość tych kryptowalut może drastycznie spaść.
Jeśli mimo wszystko akceptujesz to ryzyko, może warto rozważyć tę niewielką inwestycję. Stałych widzów proszę jak zwykle o kredyt zaufania i łapkę w górę, a nowych zapraszam do zasubskrybowania tego kanału.